I D Software wydał nowy tytuł Doom trzy. Przejdźmy więc do recenzji. Kolonia Union Aerospace Corporation na Marsie. Zdrada i nikczemny wstępek doprowadzają do otwarcia bram piekieł, pozwalające demonom i innym niejednokrotnie jeszcze gorszym bestiom wydostać się na zewnątrz i zawładnąć duszami i ciałami kolonistów. Gracz wciela się w rolę szczęściarza, któremu jakimś cudem udało się uciec. Musi on znaleźć rozwiązanie, które pozwoli zlikwidować grożące wszechświatu niebezpieczeństwo i tak mniej więcej przedstawia się fabuła trzeciej części gry Doom. Fabuła, która jest czymś więcej niż tylko krótkim przerywnikiem filmowym, dającym chwilę oddechu pomiędzy nieustannymi likwidowaniem kolejnych setek wrogów.
The Union Aerospace Corporation, one of the most powerful conglomerates on Earth, has been performing secret experiments in their base on Mars.
Co ciekawe, po raz pierwszy w grach serii Doom można prowadzić dialogi z N P C-tami. Autorzy gry starali się połączyć w jedno z najlepszych cech takich tytułów jak System Shock dwa czy też Clive Barker's.
Tapping into the very fabric of the universe itself and beyond. U A C scientists have made discoveries that will forever change human existence.
E, co prawda Doom trzy skupia się głównie na trybie przeznaczonym dla pojedynczego gracza.
Then something went terribly wrong.
Nie brakuje w nim jednak opcji umożliwiających wspólną zabawę kilku osób równocześnie, między innymi Deathmatch. Jeżeli chodzi o oprawę audiowizualną, pod tym względem Doom trzy stawia poprzeczkę dla konkurencji naprawdę bardzo wysoko. Spektakularnej jakości grafiki wciska, wyciska siódme poty nawet z najnowszych akceleratorów trzy D. Niemal fotorealistyczna grafika generowana w czasie rzeczywistym, wykorzystane wszelkie dostępne efekty i bajery, dynamicznie oświetlają realistyczne cienie, odbicia lustrzane i tak dalej. Duży nacisk położono również na oprawę dźwiękową. System Dolby Digital pięć kropka jeden w połączeniu z odpowiednim sprzętem audio potęguje wrażenie i tak już wszechobecnego strachu i sprawia, iż słysząc na przykład, z której strony nadciąga groźny, pomrukujący zombie, możemy odpowiednio zareagować. Doom trzy to gra niezwykle krwawa i brutalna, dlatego też skierowany jest do najstarszych graczy, którzy w odpowiedni sposób potrafią podejść do wszechobecnej sytuacji. Gierka naprawdę fajna, mm, dla mnie dziewięć na dziesięć, e, jeśli ktoś chce zagrać, polecam, naprawdę opłaca się. E, jeszcze wymagania sprzętowe. Mm, Pentium cztery dwa przecinek cztery gigaherca, pięćset dwanaście megabajtów ramu, karta grafiki sześćdziesiąt cztery ramy, sześćdziesiąt cztery mega ramy, megabajty oczywiście, mm, GeForce cztery i lepsze, dwa przecinek dwa miejsca na dysku, Windows dwa tysiące bądź X P lub wyższa. To by było na tyle. Recenzja Dooma trzy. Zapraszam. Trzymajcie się do następnego. Cześć!